Dzień dobry, nazywam się Andrzej Komuda. Spotykamy się w pobliżu kamienicy Bogdanowicza. Tutaj widać część tego budynku i historia tego budynku jest dość ciekawa. Zbudowany w latach 1929-1930. Najpierw apartamenty, później siedziba Kripo, czyli Policji Kryminalnej Niemieckiej w czasie okupacji, w czasie powstania koszary SS i później w latach 1945-1954 siedziba Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, w podziemiach areszt wewnętrzny tegoż ministerstwa. No i teraz jak ten areszt mógł wyglądać? Proszę Państwa, każdy z nas wie, jak wyglądają piwnice. No więc proszę sobie wyobrazić pomieszczenia piwniczne przerobione na cele. Pierwsza sprawa ważna to jest to, że te cele nie były skanalizowane. Druga sprawa, że wiele spośród tych cel nie miało okien. Tam, gdzie były okna, one były zaślepiane. Chodziło o to, żeby jak najmniej światła z zewnątrz docierało do celi. Pod sufitem podwieszona żarówka niewielkiej mocy, która świeciła się 24 godziny na okrągło. Każda cela była wyposażona pod kątem jednego zatrzymanego, czyli prycza, wiadro na odchody, dzbanek z wodą, jakiś pulpit nieduży, taboret, żeby można było coś napisać, gdyby była taka konieczność. Ale w celi mamy 6, 7, 8, 9 ludzi. Powiedzmy, że w celi mamy 6 osób. Jest prycza i dwa sienniki. Sienniki na noc rozkładane na betonie, w dzień zbierane, kładzione na pryczy. W trakcie dnia zatrzymanym nie wolno było siadać. Śniadanie, jakaś bryła gliniasta, którą nazywano chlebem, kubek lury, którą szumnie nazywano kawą, obiad, woda, w której pływają jakieś warzywa niedogotowane, często już nadgnite. Kolacja podobnie jak śniadanie. I teraz jeszcze wrócimy na chwileczkę do tematu obiadu. Relacja z jednego w tamtym czasie przetrzymywanych. Podano nam na obiad kaszę z gularzem. Problem był z gularzem, śmierdział potwornie. Okazało się, że to były wnętrzności zwierzęce nieczyszczone, lekko obgotowane. Relacja innego osadzonego. Podano nam na obiad kaszę. W swojej kaszy znalazłem 29 robali. Później okazało się, że to było to, co zmieciono z podłóg w magazynach wojskowych. Kiedy ogłaszano tak zwaną ciszę nocną, osadzeni rozbierali się do bielizny, ubrania były składane w równą kostkę i wyznaczony więzień wynosił je na korytarz. Rano te rzeczy wracały z powrotem do celi. I teraz nie chciałbym, żeby Państwo źle zrozumieli zadane przeze mnie pytanie, ale za chwileczkę wszystko się wyjaśni. Jak często Państwo zmieniają bieliznę? Teraz proszę sobie pomyśleć, jakie szanse na zmianę bielizny mieli osadzeni. W przypadku aresztu takiego jak ten, obok którego się znajdujemy, to proszę Państwa, możliwości takich tak naprawdę nie było. Jeśli ktoś był już po wyroku, no to wtedy rodzina mogła przysłać paczkę, ale w tego typu areszcie na pewno nie. Powiedzmy, że jestem taki świeżo osadzony, przywieźli mnie tutaj, wchodzę do celi, pierwsze co czuję to taki ciężki, kwaśny smród.
Po jakimś czasie wiadomo, że już muszę i koniec. Jak to teraz zrobić przy tych wszystkich ludziach do tego wiadra, z którego już się prawie wylewa? Ktoś mówi, nie wygłupiaj się, wszyscy mamy tak samo, ale pamiętaj, od jutra jest wyznaczona godzina i wtedy załatwiamy te sprawy. I teraz proszę sobie spróbować odpowiedzieć na kolejne pytanie. Czy był tutaj papier toaletowy? Czy był tutaj jakikolwiek inny papier? Ile czasu ludzie spędzali w tym areszcie? Kilka dni, kilka tygodni, kilka miesięcy. Wspomnienie pana Andrzeja Wolskiego, powstańca warszawskiego, żołnierza batalionu Zośka, mówi, jak mnie tutaj wprowadzono do celi, to po pewnym czasie, jak ci ludzie się zorientowali, że nie jestem podstawiony przez tych wszystkich tam śledczych i tak dalej, to podszedł do mnie 16-letni chłopak i mówi, proszę pana, jestem w tym areszcie już 2 lata. Nie byłem na żadnym przesłuchaniu, nie wiem za co siedzę, nie wiem ile jeszcze będę siedział. Stoimy obok aresztu, gdzie był przetrzymywany przez pewien czas m.in. rotmistrz Witold Pilecki, zamordowany później na ulicy Rakowieckiej w więzieniu, generał Emil Fieldorf-Nil, zamordowany później w więzieniu na Rakowieckiej, pan Bartoszewski, profesor Chrzanowski, również można wymienić oczywiście rotmistrza, już wymieniałem, przepraszam, rotmistrza Witolda Pileckiego, Henryk Dekutowski, Zapora, zamordowany na Rakowieckiej. Nie wiem, czy państwo wiedzą, że tego cichociemnego, wybitnego oficera Wojska Polskiego rozstrzelano w mundurze Wehrmachtu, żołnierza Wehrmachtu niemieckiego, żeby go jeszcze bardziej pohańbić. Zygmunt Szendzielarz, Łupaszka, zamordowany później na Rakowieckiej. Tysiące, tysiące ludzi przeszło przez ten areszt. Ogólnie było tam około 100 cel. Jak często ci ludzie mogli się wykąpać? Wszystko zależało od naczelnika aresztu. Raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, raz na 3 miesiące. On decydował o tym, kiedy będzie można się umyć.